W dzisiejszych Grand Derby zmierzą się tuzy europejskiej piłki. Ten mecz rozpala absolutnie emocje.
Największe hiszpańskie piłkarskie widowisko. Real Madryt gra z F C Barceloną. To nie jest tylko sprawa niechęci między tymi dwoma klubami. To także jest coś więcej.
Gra rozpoczęta, mam nadzieję na emocje. Marcelo. Cristiano Ronaldo teraz, a teraz Xabi Alonso. Benzema. Messi. Nie udało mu się opanować piłki. Dziwne, bo nikt go nie atakował. Iniesta. Piqué. Abidal. Ofiarnie teraz interweniował. Zablokował ten strzał. David Villa. Iniesta. Dobrze wyszedł, spokojnie złapał piłkę.
Ale łapie ją z taką łatwością, że wstyd dla strzelającego.
No i przejęli w ostatniej chwili. David Villa teraz. Uderzenie w stronę bramki. Skuteczna interwencja, ale na pewno nerwowa. Piłka opuściła boisko i wznowi bramkarz. Sergio Ramos. Przez wiele lat drużyna Barcelony nie udostępniała miejsca na swoich koszulkach żadnej organizacji. Zmieniło się to dopiero w dwa tysiące szóstym roku.
Wtedy Barca porozumiała się z UNICEF-em i postanowiła poświęcić swoje dotąd wolne od reklam miejsce na koszulkach na cele charytatywne.
Będzie szansa na bramkę. Takimi strzałami go nie pokonają. A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo.
Daniel Alves. Xavi. Villa. Kapitalnie to zrobił! Chyba będzie gol! Opuszcza piłka boisko, rozpocznie bramkarz. A teraz Kaka. Przechwyt, ale nie opanował. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Dawid Villa. Rzeczywiście dobre podanie. Iniesta! Świetne podanie. No i udało się odzyskać piłkę. Czy to dobrze powstrzymany strzał zawodnika z pola? Podał do partnera. Udane, wysokie podanie. Xavi. Daniel Alves. Może być groźny. Jest obrońca i znakomicie zablokował. Abidal. Teraz Kaka. Messi. Daniel Alves. Oddaje piłkę koledze. Ach, może być groźnie. No szkoda, zmarnowana szansa. A teraz Cristiano Ronaldo. Jest zawodnik na czystej pozycji. Mamy bramkę, proszę państwa!
Cristiano Ronaldo i tym razem nie zawiódł.
Xavi. Podał ją. No, przydałoby się dośrodkowanie. Ależ może być teraz groźnie. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala. Ależ piękne podanie. David Villa!
Ale świetnie zablokował. Bramkarz spokojnie łapie piłkę.
Zupełnie niegroźny był ten strzał.
W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Messi strzela! Zablokowany strzał. Kaka teraz. Benzema. Xavi. Próbuje odebrać piłkę wślizgiem. Końcowy gwizdek po pierwszych czterdziestu pięciu minutach. Niezbyt ciekawa pierwsza połowa za nami.
Niewiele akcji, strzałów, może po przerwie statystyki będą wyglądały lepiej.